Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Jak dadzą sobie radę fizycznie? To pytanie musieli zadawać sobie kibice Anwilu Włocławek w pierwszej kolejności po ostatnim morderczym 50-minutowym pojedynku w Hali Mistrzów. Tymczasem początek spotkania wskazywał na to, że mecz z dwiema dogrywkami sprzed 3 dni nawet nie drasnął włocławskich Rottweilerów. Josip Sobin mądrymi akcjami pod koszem zdobywał punkty i wymusił dwa przewinienia Devonte Upsona, a za trzy trafiali Michał Michalak, Jarosław Zyskowski i Waleryj Lichodiej. Anwil błyskawicznie zbudował więc przewagę, która po 10 minutach pierwszej kwarty wynosiła aż 18 oczek, 34-16. Gdy na boisku po raz pierwszy od ponad miesiąca pojawił się Kamil Łączyński, wydawało się, że gra Anwilu nabierze jeszcze większych rumieńców. Tymczasem rytm złapali jednak goście. Fantastycznie grał Joe Thomasson, który już do przerwy rzucił 15 punktów. Dzielnie wspierali go Kacper Borowski oraz Mateusz Dzięba. Start zbliżył się najpierw do Anwilu na 35-36, a następnie przegonił gospodarzy, prowadząc 44-43. Jednak punkty Michała Michalaka dały prowadzenie włocławianom po dwóch kwartach 46-44. Kilka mocnych słów musiało paść w przerwie meczu w szatni Rottweilerów, bowiem na trzecią kwartę Anwilowcy wyszli bardziej skoncentrowani. Dobrze tempo gry kontrolował Aaron Broussard. Kolejne punkty zdobywali Michalak czy Lichodiej i Rottweilery znów wygrywały. Po trzeciej kwarcie 66-58. Włocławianom udało się odciąć od łatwych rzutów i otwartych pozycji Jamesa Washingtona, który w całym meczu zdobył tylko 3 oczka. Niemniej jednak sporo problemów sprawiał duet Thomasson-Upson, który trzymał Start blisko gospodarzy. Ostatecznie to jednak było za mało na doświadczony zespół z Włocławka. W końcówce spotkania pewnymi egzekutorami okazali się Michalak i Zyskowski.
A stempel przybił celnym rzutem z półdystansu Chase Simon. Anwil wygrał 90-80, tym samym notując ósme z rzędu zwycięstwo w Energa Basket Lidze.